Ale idziemy na razie w, w koniec tej już ostatniej, moi drodzy, godziny. Kończyłem ostatnim rozważaniem, kiedy Pan walczy z Ojcem. Oddal, Ojcze. Wszystko mogę, lecz nie to. Nie pamiętaj, że jestem Twoim synem, lecz tylko sługą. Niech się stanie nie moja, lecz Twoja wola. Następuje zwycięstwo w tej bitwie pokusy. Trwa Pan Jezus tak chwilę, potem wydaje stłumiony okrzyk i podnosi zmienioną twarz. Po trzech godzinach męki Pan Jezus to strzęp człowieka, na którym dzieci ciążą grzechy całego świata, na którego wali się cała sprawiedliwość Ojca, na którego stępuje ciemność, proch, żółć, ta przerażająca, przerażająca, całkiem przerażająca rzecz, jaką jest opuszczenie przez Boga, podczas gdy szatan zadaje mi mękę, zadaje mu mękę. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Psalm dwudziesty drugi. To będzie modlitwa Zbawiciela ostatnia na drzewie krzyża już przed śmiercią. Ta przerażająca ciemność stała się mi bliższa, kiedy dzieci doświadczałem ciemnych nocy w życiu wewnętrznym pani Agnieszki, kiedy nie mogłem nic pomóc, tylko słuchałem i patrzyłem na cierpienie. A Bóg jej powiedział, teraz cię opuszczę. Zostałem ja jej, który słuchał, próbował pocieszyć, zrozumieć. Ta scena, o którym wam mówię, to jakby zaklebnowanie łańcuchem, ukamienowanie własnymi modlitwami, które spadają na nas jak najeżone kolce pełne ognia. To uderzenie w zamknięte niebo, do którego nie dochodzi głos ani spojrzenie naszego niepokoju. To być w cudzysłowie osieroconym przez Boga. To szaleństwo, agonia, wątpliwość, że aż do dziś byliśmy oszukiwani. To przekonanie, że jesteśmy odrzuceni przez Boga, potępieni, to piekło.
Jezus jęczy pośród rzężenia i westchnień prawdziwej agonii. Posłuchajmy, czytam dokładnie, nie, paraf- nie parafrazuję tych myśli. Nic, nic, precz, wola Ojca, ona, tylko ona. Twoja wola, Ojcze, Twoja, nie moja. Daremnie. Mam tylko jednego Pana, Boga Najświętszego. Jedno prawo, posłuszeństwo, bo tu Pan Jezus walczy z tysiącami pokus, daje na głos odpowiedź. Jedną miłość, odkupienie, nie. Nie mam już matki, nie mam życia, nie mam boskości, nie mam misji. Daremnie kusisz mnie, demonie. Moją matką, życiem, boskością, misją. Mam za matkę ludzkość, kocham ją do tego stopnia, że za nią umieram. Życie oddaję temu, który mi je dał i żąda ode mnie, najwyższemu Panu wszystkiego, co żyje. Boskość potwierdzam, ukazując, że jestem zdolny do tego wynagrodzenia. Dzieci, jaka to była bitwa. Na czas męki Pana Jezusa, przypominam, to jest w naszych orędziach, bóstwo Jezusa zostało zawieszone. W Ogrójcu jest sam człowiek. Wyczytałem w naszych orędziach na medytacji wczoraj, złożenie do grobu to tylko uśpienie, bo bóstwo wróciło. Rozumiecie? To jest tylko uśpienie. Za chwilę pojawi się Bóg, człowiek w odmienionym ciele za trzy dni. Ale ten moment to sam człowiek. Dlatego ci trzeba było ciało Jezusa obmyć, wyczyścić z krwi, bo ono musiało być za trzy dni czyste. Piękne. Oto wszystko zniknie. Człowiek dochodzi do tych wszystkich dzieci poznań, to powoli dzielę się niektórymi sprawami, które odkrywam na starość. Dziś stoi przede mną Pan Jezus, który jest tylko samym człowiekiem.
Życie oddaję temu, który mi je dał i żąda go ode mnie, najwyższemu Panu wszelkiego, co, wszystkiego, co żyje. Boskość potwierdzam, ukazując, że jestem zdolny do tego wynagrodzenia. Misję wypełniam przez moją śmierć. Nie mam nic więcej, jedynie to, by uczynić wolę Pana, mego Boga. Odejdź, szatanie. Powiedziałem to za pierwszym razem i za drugim razem. Mówię to po raz trzeci. Ojcze, jeżeli możliwe, niech ten kielich oddali się ode mnie. Lecz niech, niech to nie moja, ale Twoja wola się wypełni. Odejdź, szatanie, ja należę do Boga. Takie bitwy każdy z was przeżyje na tej drodze czasów ostatecznych, drodze pokuty narodowej i, moi drodzy, drodze obrońców wiary i krzewicieli kultu. Oni wszyscy mówią inaczej niż wy myślicie. Moja siostrzenica spotyka się z koleżanką, ma drugiego męża. Ona mówi o perturbacjach w pewnej rodzinie. Ona mówi, dziecko drogie, ja mam drugiego męża. Pan Jezus powiedział, że nas wszystkich kocha. Jestem bardzo praktykująca. Jestem, my się, my, my się bardzo dobrze mamy relacje cudowne. Nie tylko z pierwszym, ale i z drugim. Bóg to wszystko przyjmuje. To wszystko będziecie słyszeli. Znajdź drugą, znajdź innego, tam ci będzie lepiej. Jestem praktykującą katolicką, bardzo pobożną. Potem Jezus się już nie odzywa. Słychać ciężkie oddechy, między ciężkimi oddechami zawołanie: Boże, Boże, Boże. Szczegółowy, szczegółowy opis Pana Jezusa macie, moi drodzy, w tym tomie na stronie dwieście sześćdziesiąt trzy. Opisuje tu, widzi twarz Jezusa.
Nad jego głową jaśnieje się jakby nimba, jasność około metra. Widzi, jak przez jego włosy, kosmyki włosów przenika krew. Rzęsy, włosy, wąsy, broda są skropione i pokryte krwią. Krew płynie po skroniach. Krew wypływa z żył na szyi. Z rąk spadają krople krwi. Jezus wyciąga ręce ku anielskiej światłości. Często mamy na obrazach taki, jak Jezus wyciąga ręce, idzie światło, dzieci. Skąd to wiedzieli artyści? U wielu to mistyków jest. Myśmy mieli katechezy. Czy który ksiądz poza regułką, definicją i pytanie na w kółko mówił nam o tym? Przecież kilka procent uczniów na pewno by też słowa przeszyły. Dzieci, to wszystko działa. Dowód? Jak nie mówimy, nie działa. Przeżyłem wczoraj spotkanie z moim Franusiem. Mamy w rodzinie krzyż, o którym mi nikt nie mówi, a ja się dowiaduję z różnych kątek, rozumiecie? Franuś mi mówi tak. Wujek powie ci coś w sekrecie. Grzesiu się rozwiódł. Ale ma dzieci i wiesz, żoną się spotyka. Wcześniej mi mówi, bo ja idźmy do pana Grzesia, ja go bardzo kocham. Cmyknął mi trzy cukierki z tacy, ja to nie wiedziałem, pokazuję mu, zawiozę mu te trzy cukierki. No to ja Grzesiowi przedstawiam, co o, o miłości Frania, ale o tym zdarzeniu. Grzesiu mi wyjaśnia, bo Franio gdzieś wyjeżdża teraz. Jadą do rodziny, która jest rozbita. Nikt tego na głos nie mówił, ale Franio słyszał to między słowami w domie, że tam mają dziecko pozamałżeńskie, że tyle dzieci, że, że nagle okazuje się, że wujek no jest typowym ojcem Europlaneta. I mówi o tym Grzesiowi. Co się okazuje? Franio był trzy dni u nie, temu u niego, no i wypytywał się go strasznie o jego rodzinę. Czy masz żonę?
Ile masz dzieci? Wymienił cztery. Franio się na pamięć nauczył jego dzieci. I teraz Franio dla ratowania obrazu swojej rodziny wymyśla plotkę. Dziecko, które tylko słyszało między szczeblami o dramacie tam, gdzie pojedzie, że on ma żonę, ale on żony nie ma. Tak wyjaśniał, jedzie tam Grzesiowi. On ma żonę, ale żony nie ma. I dziecko ma poza ślubem. Przedstawiam obraz siostrze Tereni, ale my mu tego nie mówili. To ale Franio wie. Ja mu też nie mówił. Franio słyszał przez wiele miesięcy czy lat hasełka. Dziecko ma perfekcyjnie zakodowane informacje. I panie Robercie, skleiło zdanie? Czy... Więc wczoraj dla ratowania się go pyta siostra, a, a, a Franio, co to jest rozwód? To tak, że chłop nie chce kobiety, że nie ma już kobiety. Dał definicję. Nikt go tego nie uczył. Ku czemu zmierzam? Gdyby nam katecheci takie obrazy przedstawiali, jakie nasze byłoby inne patrzenie na Pana Jezusa. Zakazano nam, nie wolno głosić z ambon z tego kazania. Do dzisiaj młody wikary próbuje coś głosić, proboszcz się pyta, z czego głosisz? Nie wolno, bo to prywatne objawienie. Dzieci, ale nasi ojcowie w to wierzyli. Byli bardzo pobożni. Ciągnęli do kościołów. To, coście kapłani zaproponowali dzieciom na katechezie, to wszystkich z kościoła wyprowadza. I wy jeszcze tu i ówdzie jawiący się płomyk nadziei niszczycie? Mnie nigdy nikt nie opowiadał tak o Jezusie w Ogrójcu, jak mi opowiada dziś Maria Valtorta. To jej wszystko dzieci przekazał Pan Jezus. Największy katolicki mariolog, który nie przebadał za Matką Bożą, ale był watykańskim wzorem, rozumiecie? Badał, badał te teksty Marii Valtorty w pracach naukowych. René Laurentin, o chyba tak, dzieci udowodnił, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewięć nazw, imion, tekstów, które są w Marii Valtorcie, są prawdziwe. Geograficznie, historycznie zdarzenia były. Rozumiecie? dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewięć jego uczniowie udowodnili i poznajdywali wszystkich bohaterów, którzy, czy to w Piśmie Świętym, czy w innych książkach, rozumiecie, że te zdarzenia były.
Krew wypływa z żył szyi. Jakie to dzieci było cierpienie. Jak ja rozumiem Pana Jezusa. Tylko dzięki temu, że nam przychodzi miniaturowe, podobne przeżywać przeżycia. Z rąk spadają krople krwi. Jezus wyciąga ręce ku anielskiej światłości, która jest nad nim, i kiedy szerokie rękawy zsuwają się do łokci, widać, jak przedramiona Chrystusa pocą się krwią. Jedynie na twarzy łzy znaczą dwie czyste linie po czerwonej masce. Czyli twarz Jezusa jest cała zalana krwią. Jezus znowu zdejmuje płaszcz, wyciera nim ręce, twarz, szyję, ramiona. Lecz pot występuje nadal. Wiele razy przyciska płaszcz do swej twarzy, trzyma go tak przyciśniętymi dłońmi. Tu was odsyłam, moi drodzy, do Katarzyny Emmerich, do Pasji. Tam jest odpisane z detalami. Kiedy Pan ma twarz w płaszczu i na rękach i widzi przed oczyma całą rzeczywistość ludzkości byłą, minioną i przyszłą. Rzeczywistość Kościoła ówczesną i tego, co będzie i jak będzie cierpiał. Panom lektorom tam jest kilkanaście stron na temat cierpienia z powodu zachowania lektorów, ministrantów przy ołtarzu i niedbalstwa kapłanów o formację swoich ukochanych dzieci. Pan Jezus wielokrotnie się wyciera, jego płaszcz jest cały poplamiony. Szczególnie to widać przy fałdach, przy łokciach, szyi. Chodzi o płaszcz, pasie i kolanach. Pan Jezus z trudem się podnosi i udaje się do śpiących apostołów. Trzech apostołów śpi głęboko, przykryci dzieci płaszczem. Zaczynają głośno chrapać. Jezus woła ich bezskutecznie. Ja wiem, jak dziś zasnąłem na pół godziny. Dzieci to jakby jakaś inna rzeczywistość.
Musi pochylić się i mocno potrząsnąć Piotrem. A on mówi, co jest? Kto mnie zatrzymuje? Żeby wiedzieć, w jakim lęku żyli apostołowie. Pan to przepowiadał. Cały wieczernik dla nich to dzieci było też jedno wielkie cierpienie. Piotr budzi się, kto mnie zatrzymuje? Mówi oszołomiony, wygrzebuje się spod swego płaszcza. Nikt. To ja cię wołam. Już świt? Nie. Właśnie, Piotrze, skończyła się druga straż. Panowie lektorzy, pierwsza straż kiedy jest? Pięknie, od osiemnastej do dwudziestej pierwszej. Druga o dwudziestej pierwszej, bo Żydzi mają inny czas kalendarzowy, nie? Mam, mamy w dobie przesunięcie sześciu godzin. Nie. Właściwie właśnie skończyła się druga straż. Piotr jest zdrętwiały. Jezus potrząsa Janem, który wydaje okrzyk przerażenia, widząc pochyloną nad sobą twarz jakby zjawę, tak podobną jak do marmuru, odpowiada Jezusowi: och, wydałeś mi się umarły. Potrząsa Jakubem, a ten, sądząc, że brat go woła Jan, pyta, czy ujęli nauczyciela? Tu dziś wychodzi, w jakiej też trudnej rzeczywistości byli apostołowie. Jeszcze nie, Jakubie, odpowiada Jezus. Ale właśnie teraz i chodźmy, bo mój zdrajca jest blisko. Trzej wstają, jeszcze otuleni, rozglądają się wokół siebie, oliwki, księżyc, idą za Jezusem, nie odzywając się. Ośmiu pozostałych apostołów śpi dalej lub bliżej wygasłego ogniska. Wstańcie, mówi Jezus gromkim głosem. Kiedy szatan nadchodzi, pokażcie temu, który nigdy nie, nie śpi, i jego synom, że synowie Boga nie śpią. Fenomenalne. Pamiętacie, mamy takie porównanie w naszych orędziach, gdzie Bóg mówi, szatan nigdy nie śpi. Ale pamiętajcie, ja też nigdy nie śpię, nigdy nie mam urlopu, nigdy nie choruję. Dzień i nocą jestem przy was.
I na koniec, by zamknąć to rozważanie, przeczytam fragment z naszych orędzi, które właśnie nadeszły, a dotyczą tego wydarzenia. Pan Jezus, nie umarłem za wszystkich ludzi naraz. Ja umierałem za każdego z was z osobna. I co to znaczy? W Ogrójcu każdy z nas przeszedł przed obliczem Jezusa. Rozumiecie? To nie był zbiorowy worek grzechu. To było indywidualne spotkanie Jezusa z każdym z nas. I my ten indywidualny wymiar naszego grzesznego bycia otrzymamy w godzinie śmierci, kiedy staniemy przed Panem Bogiem. Ta prawda, którą Jezus widział o nas wówczas, przejdzie w godzinie śmierci. Dzieci, przerażające. Wstyd niekończący się. Dlatego Bogu dzięki, że dostaliśmy łaskę pokuty i możemy to wszystko naprawić. Że ten film przejdzie i będzie kasacja. I zap- zaproszenie do nieba. Kto nie zdąży, w jakim dramacie stanie. Ja każdego z was miałem przed oczyma i musiałem przyjąć śmierć za każdego człowieka. Przed oczyma miałem wszystkie wasze twarze i dzieci. Nie umarłem za jakichś wszystkich ludzi, ja umierałem za ciebie, Piotrze, Anastazjo, Anno, Pawle. Ojciec mój spytał mnie, czy ja chcę za ciebie umrzeć, a ja bez wahania przyjąłem ten wyrok. Ja kocham każdego z was indywidualnie i za każdego z was przeszedłem całą mękę. I jeszcze z fragmentu Matki Bożej, z tajemnic Różańca Świętego. Główny krytykant i recenzent napisał na temat tych orędzi, że jest to wyobraźnia. A ich teologia ponoć jest prawdą. Przecież to też wyobraźnia. Kindybały nieskończone, nie zanurzone w żadnej formie tradycji Kościoła. Ale są przy władzy i mówią, że są naukowcami. I to, co oni powiedzą, jest nauką. Wszystko inne jest wyobraźnią lub mrzonki człowieka. Od pierwszej chwili samotności, jaką przeżywał mój syn, byłam z, z nim w moim sercu. Samotność ta wzrastała i stawała się coraz bardziej rzeczywista. Pięknie to pan wyjaśnia chyba w stacji czwartej Drogi Krzyżowej za Ojczyznę o roli Matki Bożej. Apostołowie nie byli gotowi przyjąć woli Bożej, w jakiej Jezus miał poddać się hańbie i męczeństwu.
Pozostał sam, zupełnie sam i tylko moje serce nie opuszczało go ani przez chwilę. Udręką są godziny oczekiwania na cierpienie i śmierć, która przyjdzie na kielich, który wyleje się z całą gwałtownością. Tu jest Matka Boża mówiła o Grójcu, nie ssąc kropli sprawiedliwości, a przytłaczając nią niewinne serce Jezusa. Śmierć. Ona jest początkiem nowego życia, więc choć natura buntuje się przeciwko śmierci, rozum ją przyjmuje, cierpienie. Tu pomyślałem o Polsce, jak Polska jest podobna Jezusowi. Pamiętacie to najnowsze orędzie Matki Bożej. Polsce jest co przypisana? Śmierć i łaska. Mamy stanąć na czele zjednoczenia maryjnego i uratować narody Europy i świata. Polsce przypisana jest śmierć i dzieci łaska. Jak owocuje teraz ta śmierć sześciu milionów Polaków zamordo-, zamordowanych w czasie drugiej wojny światowej w obozach, drugi milion Polaków zamordowanych na wschodzie, rzeź wołyńska, gułagi, wysłania, deportacje, przerzuty. Panie Gerdziu, Niemcy też to przeżyli, to cierpienie, ale to, co przeżyli nasi od trzydziestego dziewiątego roku na wschód, tam i z powrotem, żaden naród nie był przesiany przez narzędzie śmierci, tak jak Polska. A później przyszła wolna Polska, kolejne sto tysięcy Polaków zamordowanych rękoma tak zbaranych braci Polaków Żydów. A w tej liczbie już po roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym stu kapłanów do dziś w ostatniej dekadzie komunizmu w niewyjaśniony sposób zostało zamordowanych na ziemi polskiej. Ta śmierć idzie po ziemi polskiej. Dziś bardzo rzadko nas mordują fizycznie, ale morderstwo psychiczne, jakie zastosowano wobec mnie, wobec tych, którzy poszli za orędziami, to są dziesiątki tysięcy ludzi poddanych nieprawdopodobnemu męczeństwu.
Cierpienie, tak, jest przerażające, bo jego wielkość będzie straszna. To nade wszystko, nad to wszystko, nad te wszystkie udręki lęku jest jednak śmierć, której nie da się spłacić. Śmierć tych, którzy wylaną w tak wielkich mękach krew Zbawiciela podepczą. Cóż zrobią ludzie z tą ofiarą ponoszoną z takim wielkim męczeństwem, z takiej wielkiej miłości? Czy będzie doceniona w świecie? Moje serce obejmuje serce mojego cierpiącego syna. Całą jego krew oddaję mojemu dziecku. Ofiaruję w pragnieniu dzielenia się z nim męczeństwem, który go czeka. Musicie iść tą samą drogą, co Matka Boża. Nie może być uczeń nad mistrza. Pan, bo jestem po tych rozważaniach ostatnich dni, jasno to dzieci precyzuję. Musicie to samo przejść, co ja, mówi Pan Jezus. Ale pocieszę was, to już niedługo. Wiecie, kto jest naszym największym przyjacielem? Nasza osobista śmierć. Błogosławieni, którzy dziś umierają i nie przeżyją tych doświadczeń, które nas czekają, ale też nie doświadczą momentu wielkiego zwycięstwa Króla. Dlatego Bóg przygotowywuje nas na te wydarzenia. Te czternaście lat to dzieci były trzy godziny Ogrójca naszego. Przed nami jeszcze wyrok i ciężka droga krzyżowa. Amen.